Za siedmioma górami, za siedmioma lasami.
A może nawet za siedmioma dolinami.
Rósł sobie las, nie był to jednak zwyczajny las.
Był to las bajkowy, w którym mieszkały bajkowe stworzenia i jedna.
Wredna.
Baba Jaga.
Sowo, sowo, gdzie znów położyłaś moją książkę?
Jaką książkę? Niczego nie ruszałam.
Oczywiście, a ja jestem dobrą wróżką. Dobrze wiem, że zawsze czytasz moje książki, ale przynajmniej odkładaj je na miejsce.
Nie ruszałam twojej książki. Chciałam raczej zapytać, gdzie podziała się moja.
Twoje książki mnie nie interesują. Pewne to wstrętne kocisko gdzieś je wyniosło. Kocie!
Tu jestem. Nie ma co krzyczeć. Ja też nie ruszałam waszych książek. Jakbyście odkładały rzeczy na miejsce, nie byłoby ich trzeba potem szukać. Zresztą, jak widzę, musiało ci się jakby nie udać jakiś czar i cię wszystkie twoje książki poruszyły.
Co?
Otóż to.
Gdzie moje książki?
Wszystkie regały są puste, wszystkie książki zniknęły, okradziono nas!
Okradziono nas! Kto śmiał okraść Babę Jagę?
Nie wiem, ale zostawił karteczkę.
Pokaż. Nadeszła nowa era. Nie szukaj swoich przestarzałych czytadeł. Czas na nowości. Wiedźma Multimedia. Co? Wiedźma Multimedia?
Oj, nie zapowiada się nic dobrego.
Jeśli ta stara wiedźma ukradła nasze książki, to koniec. Gdy je zniszczy, a znając ją, to właśnie chce to zrobić. My przestaniemy istnieć!
Babciu, ja... Babciu Jago, babciu Jago.
Cóż to za głosy? Chyba ktoś się zbliża.
Kto się odważył zaprosić w głąb lasu?
Jest...
Kto się nie boi strasznej Baby Jagi.
Jesteś tu babciu?
Przede wszystkim nie jestem niczyją babcią.
Ale mogłabyś być.
Nie mogłabym. Po co tu znów przyszliście? Znów chcecie obgryzać mi drzwi?
Oj, daj spokój, nie jesteśmy już małymi dziećmi. Przyszliśmy oddać książki i pożyczyć nowe.
Ale Jago, w bajkowym lesie jakoś pusto się zrobiło. Coś się stało?
Wiedziałam, stało się to, czego się spodziewałam. Wszyscy zniknęli. Bajkowy las też wkrótce zniknie.
Ale ani ty nie zniknęłaś, ani Jaś, ani Małgosia nie zniknęli.
No właśnie ciekawe. Małgośka, jakie książki przyniosłaś?
Och, moją ulubioną o Jasiu, Małgosi i zła, złej Babie Jadze. To tak jakby o nas, tylko że ty nie jesteś zła.
Nonsens. Oczywiście, że jestem, ale nie w tym rzecz.
Czy ja się dobrze domyślam, że wszystko zaczyna znikać, ponieważ Wiedźma Multimedia ukradła twoje książki?
A my istniejemy właśnie w książkach.
I nie ukradła, tylko tych dwóch, które kupiłaś Jasio, Jasiowi i Małgosi.
Na to wygląda. Jasiu, a ty jaką masz książkę?
Ja mam swoją ulubioną o piratach.
Psia kostka, więc zostaliśmy tylko my i piraci.
Musimy coś zrobić!
Musimy odzyskać książki!
I odzyskamy, nawet jeśli będziemy musieli walczyć z piratami.
Albo z nimi współpracować. Zobaczymy, a raczej wy zobaczycie, bo ja się stąd nie ruszam. Za stara już jestem na te wyprawy. Poza tym to może być niebezpieczne. Powodzenia!
Ależ Jago, skoro nie pójdziesz z nami, to przynajmniej daj nam jakieś wskazówki.
Albo coś nam daj.
Ech, no dobra. Mam tu guzik. Weźcie ten guzik.
Guzik? Myślałam, że dasz nam jakąś magiczną miksturę.
Akurat się skończyły.
Mam nadzieję, że to jest przynajmniej zaczarowany guzik.
No i jeszcze coś.
Super zabezpieczenie na wypadek kataru.
Ha, i jeszcze coś.
Klamerka? Jago, na litość boską, po co nam spinacz do prania?
No, no, nigdy nie wiadomo, co się przyda. A teraz już lećcie, nie ma czasu do stracenia.
Jaś i Małgosia wyruszyli w drogę.
Zabrali ze sobą kota oraz sowę.
I dziwne dary. I dziwne dary. I dziwne dary od Baby Jagi.
Hej, kamraci, ruszać się tu. Czas załadować naszą łajbę i ruszać w morze.
A jaj, kapitanie!
A gdzie płyniemy?
Jak to gdzie? Przed siebie, po skarby i tam, gdzie nas pomyślne wiatry poniosą.
Kapitanie, ktoś się zbliża.
Podaj lunetę.
Luneta dla kapitana.
Luneta dla kapitana.
Luneta dla kapitana.
Poda mi któryś z was tę lunetę?
A tak, luneta proszę.
A cóż to na morskie bałwany za dziwaczna drużyna? Kot, sowa, chłopiec i dziewczyna. Przygotować pułapkę, schwytamy ich.
Ale po co, kapitanie?
Jak to po co? Co za głupie pytanie. Schwytamy ptaszki i odbierzemy im skarby.
A jeśli nie będą mieli skarbów?
Cisza, chować się, nadchodzą. Ha, oddawać skarby i dukaty!
Co takiego? Nie słyszałeś? Du- Nie słyszałeś?
Słyszałeś? Dukaty oddawać.
I skarby!
Ale my nie mamy żadnych skarbów ani dukatów.
A nie mówiłem? I co teraz?
Jak to co? Będą musieli się jakoś wykupić.
To raczej niemożliwe, drogi panie kapitanie. My naprawdę nic nie mamy.
Trudno, wrzuci się ich pod podkład.
Jeśli mogę coś...
Cisza, ruszamy!
Kapitanie, mamy problem. W żaglu jest dziura.
Jak to dziura? No, <clears throat> zaraz wszyscy przespacerujecie się po desce.
To nie nasza wina.
Jak zwykle to samo, nie można na was liczyć. Naprawić mi to, ale natychmiast.
Natychmiast to się nie da, nie mamy czym załatać dziury. Myślę, że zajmie to parę tygodni.
Może parę dni.
Nie możemy tyle czekać, żagiel ma być sprawny i nie obchodzi mnie, jak to zrobicie.
A gdybyśmy tak pomogli?
Co masz na myśli? Chcesz pomagać piratom?
A wypuścicie nas, jak wam pomożemy?
Kapitanie, wypuścimy ich, jak nam pomogą.
Cóż, spró- cóż, zobaczymy, spróbujcie.
Mam nadzieję, kocie, że naprawdę masz jakiś pomysł.
Poam, pamiętacie te bezużyteczne rzeczy, które dała nam Baba Jaga?
Znacie Baba Jagę?
Oczywiście, to nasza ciocia.
Ciocia? Co robicie, gamonie? Wypuśćcie ich, jak można tak traktować rodzinę Baby Jagi?
Ale kapitanie!
Cisza, uwolnić ich. Witajcie, moi drodzy, ale wspominałeś coś, miły kocie, że potrafisz nam pomóc.
Owszem, wszem, Jasiu, podaj tę chusteczkę, może przyda się do załatania żagla.
Idealna! W pięć minut naprawię żagiel.
Do stu beczek śledzi. To idealnie. Czy możemy się wam jakoś odwdzięczyć?
W zasadzie to tak. Otóż szukamy wiedźmy, która nazywa się Multimedia.
No Neptuna, Wiedźma Multimedia? Po co jej szukacie?
Ukradła wszystkie książki Baby Jagi. Bez książek nie będziemy istnieć ani my, ani Baba Jaga, ani inne bajkowe stworzenia.
Pomogę wam, odzyskamy książki. <clears throat> Albo nie nazywam się Kapitan Sztorm. Żagle w górę, ruszamy!
Jeszcze chwilę, kapitanie, prawie kończymy.
Tymczasem po drugiej stronie morza.
W zupełnej odmiennej krainie.
Jedna wredna wiedźma patrzyła w lusterko.
To raczej nie jest lusterko.
Tableciku, tableciku, powiedz przecie, kto jest najwredniejszą wiedźmą w świecie?
Że jesteś wredna, wiedzą to ptaki na niebie, lecz wiedźma Baba Jaga jest wredniejsza od ciebie.
Co takiego? Wszystkie książki przecież ukradłam. Ta stara wiedźma już powinna przestać istnieć.
Cóż, widocznie coś ci umknęło.
Bo odłączę cię od zasilania.
Aktualnie nie potrzebuję zasilania. Pracuję na baterii przez kilkanaście godzin.
To baterię wyciągnę.
Nie radzę. Moje systemy informują właśnie, że w naszą stronę zbliżają się jakieś nieznane osoby.
Co takiego? Sprawdź, co to za osoby.
Skanuję. To stworzenia nazwane ludzie. Chłopiec, dziewczynka oraz sowa i kot zbliżają się na statku z osobami znanymi z książek jako piraci.
Z książek? Skąd wzięły się tutaj postacie z książek? Postawić wszystkie systemy w stan gotowości. Oni nie mogą się tutaj przedostać.
Przekazuję odpowiednie dyspozycje.
Kapitanie, ziemia na horyzoncie. Przygotować się do zrzucenia kotwicy.
To jakiś nieznany ląd, kapitanie.
W takim razie najwyższy czas dobrze go poznać.
To musi być kraj wiedźmy multimedii. Nie ma tu drzew jak w naszym lesie.
Są to jakieś ekrany, monitory, przyciski. Co to takiego?
Kapitanie, rozwalmy to i chodźmy.
Mam tu odpowiedni sprzęt na takie oporne sprzęty.
Ta maszyna jest chyba zepsuta.
Może udałoby się ją naprawić. Brakuje tu jakiegoś przycisku. Popatrzcie w tym miejscu.
I jak chciałbyś to zrobić, mądralo?
Pamiętam, że nasza kochana Jaga dała nam kilka nieprzydatnych rzeczy. Jedna z nich mogłaby pomóc.
Zgadza się i chyba te rzeczy nie są tak nieprzydatne, jak nam się wydawało. Chusteczka pomogła naprawić żagiel, a co może się przydać jako przycisk?
A niech mnie, guzik, oczywiście.
Pasuje! Sprawdźmy, czy działa.
Dzień dobry, kim jesteście?
Jesteśmy przybyszami z bajkowego lasu. Chcieliśmy się spotkać z Wiedźmą Multimedią.
Nie powinienem was tu wpuszczać, bo jestem strażnikiem tutaj, ale pomogliście mi, to i ja wam pomogę, wejdźcie. Tylko ostrzegam. To nie jest dobrze udawać się do Wiedźmy Multimedii.
Nie mamy innego wyjścia, inaczej cały nasz las i my też przestaniemy istnieć.
Zresztą znamy już jedną wiedźmę. Nie jest aż taka straszna, jak się wydaje. I może i z tą będzie podobnie. Kapitanie, dziękujemy za pomoc.
Ależ ja idę z wami, za nic nie przegapiłbym takiej przygody. Koledzy, wracajcie na statek, ja, musimy jakoś wrócić do bajkowego lasu.
Ajaj, kapitanie!
I tak ruszyli na wielką przygodę Jaś i Małgosia.
Wraz z kotem oraz sową.
I dzielnym kapitanem piratów.
Sprawdźmy, jak się sprawy mają, czy moje systemy sprawnie działają. No monitorku, pokaż, co się dzieje w mojej krainie.
Wszystko dobrze, tylko wygląda na to, że będziesz miała gości.
Gości? Nie. Jak mogli się przedostać przez moje systemy?
Widać była jakaś usterka i udało im się to wykorzystać. Zdarzy się.
Nie, to nie może się zdarzać. Wszystko ma działać jak w szwajcarskim zegarku. Gdy już pozbędę się ostatniej książki, dzieci będą się zajmować tylko moimi zabawkami, komputerami, tabletami, komórkami, filmy. Tylko filmy i gry, żadnych książek.
Zrobisz jak uważasz, choć mnie ten pomysł nie wydaje się najmądrzejszy. Książki są potrzebne, nawet i tobie mogą się przydać.
Bzdury, musimy naprawić ten błąd, odesłać Jasię z Małgosią do lasu i zniszczyć książki. Te dzieci i ich towarzysze to wirusy. Niech system antywirusowy się nimi zajmie. Trzeba ich usunąć z naszej krainy.
Oczywiście, uruchomimy system antywirusowy.
Uważajcie, koledzy, tu mogą być jakieś pułapki.
Wydaje się bezpiecznie.
Ja już znam takie bezpieczne miejsca. Chwila nieuwagi i...
Zauważono wirusy! Zauważono wirusy! Otoczyć wirusy!
Zatrzymać wirusy!
Odsuńcie się, koledzy, spróbuję ich zatrzymać.
Ratunku, co to jest? System antywirusowy wykrył wirusy.
Nie jesteśmy wirusami, wpuśćcie nas!
Ma ktoś jakiś pomysł? Został nam jeszcze jeden spinacz od bielizny od Baby Jagi, ale nie wiem, jak mógłby się przydać.
No morskie bałwany, jak mogliśmy się dać tak łatwo schwytać? Ale słyszycie? Co to?
Hokus pokus, abracadabra.
O nie, nie pozwolę ci zniszczyć mojego systemu.
Ha, a ja nie pozwolę ci robić krzywdy moim przyjaciołom.
Hokus pokus, znaczy czary koszmary i trzy komary, znikajcie wszystkie bajkowe poczwary.
Nie tak szybko, hokus pokus. Abracadabra, ekrany śmieci, niech ten system w pył rozleci.
Ha, nie udało ci się. Hokus pokus. Stop, przestańcie!
To nie ma sensu. Zgadzam się z dziećmi, to nie ma sensu, a z mojej analizacji danych wynika, że w takiej sytuacji będzie się trzeba dogadać.
Dogadać się? Z tą starą jędzą? Nigdy!
Dogadać się z nią? W życiu!
Czarno to widzę.
Babo Jago, nie bądź uparta. Warto spróbować, może dojdziecie do porozumienia. Wiedźmo Multimedia, w ten sposób niczego nie zyskasz.
Czarno to widzę. Dwie złe, wredne wiedźmy to gorsze niż gniew Neptuna. Słowo daję, one po prostu nie dadzą rady.
Co to, co ty powiedziałeś, kapitanie Sztormie, że ja nie dam rady? Raczej ta multimedia nie da.
Co? Ja nie dam rady? Myślisz, że jesteś ode mnie lepsza?
Na morskie bałwany. Chyba mam plan. Może jesteście dwie wredne i potraficie wszystko zasorować i zniszczyć, ale na pewno nie potraficie niczego stworzyć.
Co, kapitanie Sztormie? Uważaj, bo zaraz ci pokażę, jakie tornado potrafię stworzyć i rozpętać.
O tak, z pewnością to potrafi.
Tornado? Ja potrafię trzy tornada równocześnie.
Też mi coś, tornado.
Obyś miał dobry plan, kapitanie, bo wiedźmy zaczynają być naprawdę wściekłe.
Nie martw się, tornado potrafi nawet Neptun, ale czy potrafisz coś trudniejszego?
Ja wszystko potrafię.
A ja potrafię jeszcze więcej.
Tego na pewno nie potraficie.
Czyli czego?
Rozmawiać.
Rozmawiać też mi coś. Przecież cały czas rozmawiamy.
Ale rozmawiać ze sobą.
Przecież potrafię rozmawiać z tą okropną wiedźmą multimedią.
A ja potrafię rozmawiać z tą okropną babą Jagą.
No, to pokażcie.
I bez obrażania się.
I bez rzucania czarów.
Hmm.
Hmm.
Tak jak mówiłem, nie potraficie rozmawiać, ale zanim cokolwiek powiecie, posłuchajcie.
Przygotowałam odpowiednie argumenty, które mogą pomóc w tej sytuacji.
Po pierwsze, książki i urządzenia multimedialne nie są wrogami.
Akurat.
Hola, hola, multimedio, chcesz nam pokazać, że słuchać też nie potrafisz?
Nonsens! Oczywiście, że potrafię. Słucham.
Książki i urządzenia multimedialne mogą ze sobą współpracować.
Jasne, ciekawe jak.
Już wyjaśniam, czytanie jest potrzebne ludziom. Dzieciom pomaga w uczeniu się, rozwija słownictwo i wyobraźnię.
Książki nie mogą zniknąć, mogą jednak mieć różne formy. Mogą być e-bookami, można je czytać na specjalnych czytnikach albo tabletach, poza tym mogą być audiobookami, można ich słuchać.
To ma jakiś sens.
Jeśli dzięki tym urządzeniom dzieci będą chętniej czytały, to ja nie mam nic przeciwko.
To co, zgoda?
No, że tak powiem, jeśli ona się zgodzi, to zgoda.
Jeśli możemy je wszystkie użyć jako audiobooki i e-booki, to zgoda. Hurra! Będziemy mogli wrócić do bajkowego lasu!
Szlami wodorosty, co za przygoda! I wracamy z największym skarbem, książkami i zgodą.
I tak to właśnie za siedmioma górami,
Za siedmioma lasami.
I za jednym morzem.
dwie wielkie wiedźmy dogadały się ze sobą.
Chociaż bardzo się od siebie różniły.
A jeśli wy chcecie się spotkać z Babą Jagą?
Albo z Jasiem.
I Małgosią.
Albo z piratami.
Albo z mądrym kotem.
Raczej z mądrą sową.
Wtedy wystra- wystarczy otworzyć książkę.
Albo e-booka.